The person who goes in first is never wrong. They have the most to fear.
And as soon as I walk in, I see a machine gun right in front of my face, maybe 10 feet, 15 feet from me.
Większość gier FPS, w które ja gram, traktują zazwyczaj o zdarzeniach fikcyjnych, może nie tyle fikcyjnych, co nie takich, które zdarzyły się naprawdę, ale teoretycznie mogły się zdarzyć, bo cała otoczka militarna jest jak najbardziej prawdziwa. Wspominając jednak o takich tytułach jak Rainbow Six Siege czy Battlefield, nie mówiąc konkretnie o piątce czy o jedynce, które były stricte historyczne, grom takim nie towarzyszy aż tak wielki ładunek emocjonalny, a przede wszystkim pewnego rodzaju refleksja nad tym, co widzimy, jak w przypadku gry, którą chcę wam dzisiaj pokazać.
Contact! We got contact!
W 2004 roku, a konkretnie między 4 kwietnia a 1 maja oraz 7 listopada a 16 listopada miały miejsce pierwsza i druga bitwa o Fallujah. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu z was nazewnictwo tych wydarzeń jest dosyć surrealistyczne, bo 2004 rok to tak już 17 lat temu i zazwyczaj tylko w książkach historycznych czytaliście, ewentualnie słuchaliście o takich wydarzeniach. Ale tak, moi drodzy, bardzo często historia po prostu tworzy się na naszych oczach. Six Days in Fallujah, czyli gra, która ma zostać wydana w 2021 roku na komputery z systemem Windows oraz na konsole obecnej generacji, traktuje, przedstawia, oddaje klimat drugiej bitwy o Fallujah. Drugiej bitwy, która stanowiła walkę na pełną skalę na terytorium Iraku pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Wielką Brytanią oraz Irakiem, a Al-Kaidą oraz irackimi rebeliantami.
Go right! On it! Contact courtyard! Watch out, watch out! Suppressing fire! Hold your fire!
Walki toczone między 7 listopada a 16 listopada były największą bitwą amerykańskich wojsk od czasów walk w 1968 roku podczas wojny w Wietnamie. Gorący bój trwał kilka dni. Amerykanie walczyli niemal o każdy dom. Siły zbrojne Stanów Zjednoczonych stoczyły w Iraku największą bitwę od czasu obalenia reżimu Saddama Husajna.
Nad Falludżą, miastem tysiąca meczetów, wzbiły się słupy ognia i czarnego dymu. Wynik batalii od początku był przesądzony. W labiryncie wąskich uliczek, domów i świątyń Falludży obwarowały się 3000 rebeliantów dysponujących tylko lekką bronią. Do szturmu runęło co najmniej 12 tysięcy amerykańskich marines i piechurów wspieranych przez czołgi, wozy bojowe piechoty i kilkuset gwardzistów narodowych Iraku. Atak poprzedzał druzgocący ogniowy walec. Na prawdziwe i domniemane pozycje rebeliantów spadł grad pocisków ciężkiej artylerii, rakiet i bomb z myśliwców F-16 i helikopterów Cobra. Tysiące pocisków z działek pokładowych obracały dom po domu w perzynę. Obrońcy, najczęściej operujący w małych grupach po trzech lub po sześciu, odpowiadali ogniem z karabinów, moździerzy i ręcznych granatników. Snajperzy zajmowali stanowiska w minaretach. Wśród ruin i zgliszcz Falludży zostały setki martwych rebeliantów. Przypuszczalnie większość cywilów przed szturmem opuściła Falludżę, niektórzy jednak zostali lub wrócili, gdyż nie mieli z czego żyć na tułaczce. W ataku na miasto zginęły też dzieci, które wykrwawiły się na śmierć, gdyż w odciętym od dostaw prądu mieście nie został żaden lekarz. Sama bitwa zakończyła się przejęciem kontroli nad miastem głównie dzięki amerykańskim siłom zbrojnym. Około 1500 rebeliantów przypłaciło walki śmiercią, natomiast rozprzestrzenianie się sunnickiej rebelii spadło zdecydowanie. Rola irackiej Al-Kaidy w ruchu oporu także została poważnie zmniejszona. To, co jednak najbardziej kontrowersyjne w tej operacji, to m.in. fakt, że 16 listopada NBC News wyemitowała reportaż z operacji, w którym pokazano, jak żołnierz zabija rannego bojownika. Bardzo wiele kontrowersji wzbudziła również sprawa używania przez amerykańskie siły bomb uranowych oraz zapalających wypełnionych środkami zapalającymi. Pamiętajcie, że decyzje polityczne to jedno, ale w tym wszystkim zarówno po jednej, jak i drugiej stronie oczywiście są zaangażowani ludzie. Ludzie i ich historia. Nie osądzajcie nikogo zbyt pochopnie. Six Days in Fallujah miało już wyjść jakiś czas temu i nie bez kozery właśnie przez to, co wam przed chwilką przeczytałem. Gra ta ma miano jednej z najbardziej kontrowersyjnych, jakie miały wyjść, dlatego też została anulowana przez chwilę, ale w moim przekonaniu na szczęście prace nad nią zostały z powrotem uruchomione. Jak widzicie, w takiej, a nie innej, bo oprawa graficzna jest wprost fenomenalna. Nie oprawa graficzna, nie oprawa audiowizualna jest w każdym razie w tym tytule najważniejsza, natomiast deweloperzy przez takie rzeczy jak oprawa audiowizualna będą starali się w jakikolwiek, choć w najmniejszy sposób pokazać nam to, co musieli przeżywać żołnierze amerykańscy oraz ci, którzy wspierali żołnierzy amerykańskich podczas tego ogromnego piekła. Deweloperzy zaznaczają, że tworzą grę po to, aby wspomnieć, aby nikt nie zapomniał o tych bohaterach, którzy ryzykowali swoim życiem, przeczesując budynek po budynku, pomieszczenie po pomieszczeniu, zapisując się w historii, która bardzo często jest zapominana. Dotychczasowo ich historia nie została opowiedziana tylko dlatego, bo była kontrowersyjna, co stanowi bardzo spore zaniedbanie. Gra jest współtworzona z żołnierzami, z marinesami, którzy wtedy, te 17 lat temu, brali udział w walce. W produkcji gry, z tego co można przeczytać na stronie internetowej gry, do której link macie w opisie, pomagało około 100 żołnierzy Marines, którzy wtedy faktycznie doświadczali tego wszystkiego. Sama gra ma być stworzona w sposób, który mnie osobiście bardzo interesuje, bo poza tym, że będziemy rzuceni w wir bardzo, bardzo realistycznej walki, pomiędzy tymi poziomami deweloperzy będą serwować nam różnego rodzaju dokumentalne rozmowy z żołnierzami, z żołnierzami Marines, z cywilami irakijskimi, którzy wtedy doświadczali tego wszystkiego na własnej skórze, tak abyśmy my wszyscy mogli wyrobić sobie na temat tych wszystkich wydarzeń swoje własne zdanie. Do tej pory, poza około setką żołnierzy Marines, deweloperzy przeprowadzili wywiady i zaprosili do opowiedzenia swojej historii około 30 Irakijczyków. 23 z nich wtedy było w Falludży. Gracze mają mieć okazję doświadczyć spotkania cywila w trakcie walki, dokładnie tak samo jak czasami napotykali na cywili żołnierze podczas walki. W samej grze ma nie być przedstawiona żadna konkretna historia śmierci danego żołnierza. No jak doskonale wiemy, śmierć jednego to dramat, a śmierć 100 czy 200 to tylko statystyka. Jednak nie będzie miało coś takiego miejsca bez pozwolenia rodziny poległego żołnierza. Gra według deweloperów jest całkowicie niezależna i rząd amerykański nie ma żadnego wpływu, nie finansuje w żaden sposób jej powstania. To, co mnie najbardziej interesuje w tej grze, to przede wszystkim postawienie na jednoosobową rozgrywkę, ale na kooperacyjne granie, bo główną solą tutaj tego wszystkiego będzie powolne, mozolne przeczesywanie każdego budynku, każdego pomieszczenia, podejmowanie decyzji w obawie o swoje własne wirtualne życie. Między innymi dzięki temu budynki, do których będziemy wchodzić, czy części poziomów, które będziemy przeczesywać, które będziemy czyścić, mają być generowane proceduralnie, czyli za każdym razem ich rozkład, ich układ i ewentualna obecność bojowników Al-Kaidy ma być losowa. Ciężko mi sobie tak naprawdę wyobrazić, co będą musieli przechodzić ci ludzie, którzy wyciągnięci z piekła 20 lat temu będą widzieć siebie w grze i będą mogli przeżyć jeszcze raz, będą musieli, bo wydaje mi się, że nikt nie chciałby z własnej woli uczestniczyć jeszcze raz w takich wydarzeniach, przeżyć to wszystko od nowa, te wszystkie obrazy powracające do głowy, które najprawdopodobniej do końca życia, na pewno do końca życia nigdy nie zapomną, to wszystko wróci ze zdwojoną siłą.
Soldiers never knew waiting for them behind the next door. And if you want a realistic experience, neither can you. 6 Days in Fallujah reshapes the battlefield every time you play. Each room, each building, each entire neighborhood is generated randomly.
Z samego gameplayowego punktu widzenia cała oprawa audiowizualna jest niesamowita.
Everything is new. Coming.
Po prostu modlę się, żeby nie było żadnego downgrade'owania potrzebnego czasami w produkcjach nie AAA, ale mam nadzieję, że to wszystko zostanie dociągnięte w takiej formie, w jakiej widzimy przede wszystkim na gameplayach.
You'll never know what
Ta immersja, ten klimat Bliskiego Wschodu, ten klimat walk ulicznych, który ja uwielbiam osobiście, uwielbiam takie gry, tego typu rzeczy widzieć i starać się walczyć wirtualnie w miastach czy gdziekolwiek, biorąc pod uwagę chociażby Back to Karkand czy Squad, która mapa kiedyś też powstała na bazie przecież tych wszystkich wydarzeń z Falludży. I powiem wam szczerze, że chciałbym, aby ta gra chyba głównie powstała z myślą o singlu, czy też o koopie ze znajomymi, bo to będzie musiało być przeżycie niesamowite, jeżeli faktycznie wszystko zostanie zachowane w takiej formie, w jakiej mówią deweloperzy, w jakiej mówią weterani i w jakiej mówią portale historyczne, bo jeszcze nie podręczniki do historii.
My son had his first birthday while we were in I wanted to take pictures, so I wrote "Happy Birthday JJ" on a piece of cardboard and I held it up.
Na to jeszcze trzeba odrobinę poczekać. Szczerze mówiąc, osobiście liczę na doświadczenie podobne do kampanii single player i szczególnie niektórych misji podczas grania w ostatnie Call of Duty, na odrobinę akcji w stylu SWAT i przede wszystkim na immersji, klimacie i walce o przetrwanie, o swoje własne życie, o niepewności, co przyniesie każde pomieszczenie, każda droga, każdy napotkany człowiek.
That was the most difficult I had there. It dawned on me, it's like, I can't die on my birthday. That's all I thought about all day long. It dawned on me.
Liczę na coś naprawdę wyjątkowego, a jak będzie, dopiero się przekonamy. Trzymam kciuki.
Room's clear.